Lubicie słodkości? Dzisiaj będzie bardzo, bardzo słodko, ale będzie też bardzo, bardzo gorzko. Cześć, jestem Halina. I jak y, wie, wiedzą niektórzy z Was, um, przeszłam wielką transformację dwanaście i pół roku temu, w wieku czterdziestu pięciu lat zmieniłam swoje odżywianie, odzyskałam zdrowie. Mało tego, uwolniłam się od jednego e, z najcięższych uzależnień, jakie miałam w swoim życiu, uzależnienia od cukru. Dlatego dzisiaj będziemy mówić właśnie o cukrze. Pozwólcie, że być może czasami posłużę się notatką, e, ponieważ temat jest bardzo duży, e, i e, no, wymaga pewnej koncentracji, aby nie przeciągać, nie robić za długiego filmiku. Um, chciałam zadać takie pytanie. Czy wiecie, ile cukru zjadacie? Będą takie osoby, które powiedzą mi tak, wiem, ale będą też takie osoby, które powiedzą mi, ja w ogóle nie jadam cukru. I pierwszym i drugim odpowiem, że się mylicie, że nie wiecie. Pierwsza oso- pierwszym osobom odpowiem, że nie wiedzą, ile zjadają cukru tak naprawdę, a tym drugim powiem, że pomimo, że sądzą, że go nie jedzą, ja Wam udowodnię dzisiaj, że go po prostu jecie. Nawet jeżeli nie chcecie go jeść. Dlaczego? Dlatego, że cukier jest nam przemycany w żywności. Ym, przemysł spożywczy przemyca nam cukier. O czym zaraz będę mówiła. Powiem Wam teraz, do jakich badań z gusu dotarłam. Otóż w roku dwa tysiące ósmym przeciętny Polak zjadał około trzydzieści osiem i cztery dziesiąte kilograma cukru rocznie, a w dwa tysiące siedemnastym roku było już czter-, to było to już czterdzieści cztery i pół kilograma cukru rocznie, co daje nam na miesiąc trzy i siedem dziesiątych kilograma na osobę. Dużo? Bardzo dużo. Ale powiem Wam, że tutaj w Stanach przeciętny Amerykanin zjada go jeszcze więcej, bo zjada go około sześćdziesiąt osiem przecinek dziewięć kilograma rocznie. Zaokrąglimy to do sześćdziesięciu dziewięciu kilogramów rocznie cukru na osobę, co daje w przeliczeniu na łyżeczki cukru dwadzieścia dwie. To są dwadzieścia dwie łyżeczki cukru dziennie. Wyobrażacie to sobie? To jest potężna ilość, ale to nie wszystko, bo dzieci amerykańskie zjadają tego cukru jeszcze więcej. Zjadają go trzydzieści cztery łyżeczki cukru dziennie. Jeżeli macie cukier w domu, ja nie mam, więc nie dam rady tego sobie przemierzyć, ale wyobrażam sobie tak wizualnie, wzrokowo, ile to może być, jaka górka cukru. Us-, nasypcie sobie, usypcie sobie, weźcie łyżeczkę od herbaty i trzydzieści cztery łyżeczki przemierzcie. Przemie-, y, tyle cukru zjada dziecko amerykańskie codziennie.
Ale my gonimy te statystyki. Nie ma się za bardzo z czego cieszyć. My, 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 my gonimy. I cukier, tak jak powiedziałam, jest umiejętnie przemycany w żywności, ponieważ występuje po, pod ponad sześćdziesięcioma nazwami. To już nie jest tylko cukier biały, zwykły, rafinowany, to jest także cukier tak zwany dodany, dodawany. Odchodzi się od cukru rafinowanego, tego białego, ponieważ jest on drogi, droższy. Zdecydowanie bardziej opłaca się w przemyśle spożywczym zastosować inne cukry, o których właśnie teraz będę mówiła. I dlatego twierdzę, że nie wiemy, ile cukru zjadamy, bo pomimo, że w składzie etykiety jest na przykład wykaz, że to jest cukier, tam jest cukier, to oprócz tego jest kilka innych cukrów dodanych, o których istnienia nie mamy pojęcia. Część z tych nazw ukrywa się pod takimi nazwami, które kończą się na oza, na sufiks oza, na przykład fruktoza, sacharoza, glukoza, dekstroza, laktoza. To są wszystko cukry i nie dajmy się zwieść jakimiś ładnymi nazwami, których znaczenia nie znamy, bo na przykład sok owocowy, syrop ryżowy, cukier buraczany, sok trzcinowy to są nadal rodzaje cukru. Tak samo jak różne słodziki. Inne nazwy cukru to jest na przykład karmel, melasa, cukier inwertowany, cukier winogronowy, lukier, krystaliczna fruktoza, coś takiego jak deryboza, galaktoza, nie wiem, czy to dobrze nawet przeczytałam. Różne koncentrat soków owocowych, tam jest mnóstwo cukru. Mamy tak samo syropy. Syropy jak syrop kukurydziany, czy powszechnie stosowany syrop glukozowo-fruktozowy, który jest chyba najpaskudniejszą rzeczą, jaka może istnieć. Na temat tego syropu można by zrobić oddzielny filmik. On jest prawie, on jest wszędzie. Zobaczcie, jak przeczytajcie sobie nazwy produktów, które kupujecie. Tam jest wszędzie syrop glukozowo-fruktozowy. On jest numerem jeden do um, epidemii otyłości, a epidemia otyłości jest początkiem chorób metabolicznych, które są, to są bardzo poważne choroby. Słuchajcie, jeżeli macie dzieci, to słuchajcie, o czym ja teraz mówię. To jest bardzo poważna rzecz. Poza tym ten, on powoduje stany zapalne w organizmie, w ogóle te wszystkie cukry, ale syrop glukozowo-fruktozowy to jest dopiero diabelstwo. To jest po prostu, nie mam, nie mam określenia. My Słuchajcie, my mamy takie podejście do cukru, że cukier kojarzy nam się z miłością. Dajemy ten, te słodycze osobom, które kochamy, dajemy sobie prezenty, kupujemy dzieciom z okazji komunii, zakończenia roku szkolnego, imieniny, urodziny, dajemy sobie prezenty, walentynki, Mikołajki, święta Bożego Narodzenia, święta Wielkanocne, a nawet bez okazji. Kupujemy cukier, słodycze, słodycze, słodycze. Dodajemy tych słodyczy jeszcze do tego cukru, który nam jest dodawany do żywności. I ja Wam powiem tak, możecie się na mnie denerwować, możecie się irytować, możecie tego nie lubić, co powiem, ale powiem Wam na podstawie y, moich doświadczeń, mojego uzależnienia bardzo poważnego cukru, które trwało, tak jak powiedziałam, ponad czterdzieści lat i na bazie różnych danych, które studiuję, które mm, czytam, bo ja naprawdę w tym temacie cukru to ja siedzę od paru lat. Ym, I muszę Wam powiedzieć i stwierdzam to za... Y, stwierdzam co i mówię to z całkowitym przekonaniem, że cukier, ten rafinowany, ten, który spożywamy, jest najbardziej destrukcyjną i niszczącą substancją, jaką spożywamy. Powtórzę, cukier jest najbardziej destrukcu-, destruktywną czy destrukcyjną i szkodliwą substancją, jaką spożywamy. I to jest prawda, ponieważ, ponieważ nawet badania dotyczące y, y, uzależnienia od cukru, były takie badania, jest szereg badań prowadzonych na, na temat badania mózgu, które wykazają, wykazały, że cukier uzależnia tak samo albo i nawet w większym stopniu jak narkotyki, ciężkie narkotyki, czyli na przykład jak mm, kokaina. Kokaina jest jednym z najcięższych, anty-, najcięższych narkotyków. Właśnie cukier uzależnia w takim samym stopniu albo w jeszcze nawet większym, <clears throat> ponieważ, <clears throat> przepraszam, ponieważ uwalnia, wywołuje stany euforyczne w naszym mózgu, uwalnia dopaminę. Dopamina to jest właściwie ten, ta substancja chemiczna, która kontroluje przyjemność właśnie w mózgu. Wszystkie przyjemności zaczynają się w naszym mózgu. I odstawienie, jeżeli ktoś jest uzależniony od cukru, odstawienie takiego cukru powoduje, ja pamiętam takie stany u siebie, kiedy chciałam się uwolnić od cukru, powoduje irytację, powoduje niepokój, nie można się na niczym skoncentrować, powoduje frustrację, huśtawki nastrojów i bardzo wiele negatywnych symptomów. To tworzy właśnie to nasze uzależnienie od cukru. <clears throat> Um, jeden z fenomenalnych według mnie i najlepszych badaczy uzależnienia od cukru to jest amerykański lekarz, endokrynolog dziecięcy. Nazywa się doktor Robert Lustig. Jest profesorem pediatrii na Wydziale Endokrynologii Uniwersytetu Kalifornijskiego, gdzie specjalizuje się w neuroendokrynologii i otyłości u dzieci. On bada otyłość u dzieci od wielu, wielu lat. Przeprowadził wiele badań i um, na podstawie tych badań on stwierdza, iż cukier jest um, problemem, jest, um, powoduje choroby serca, powoduje <clears throat> choroby nowotworowe, powoduje otyłość i powoduje cukrzycę typu dwa. <clears throat> Przepraszam, <clears throat> napiję się wody. <clears throat> Okej. I powoduje właśnie wszystkie te choroby. To na podstawie jego badań. Um, dlaczego ten cukier jest taki groźny? Wygląda niegroźnie, ale jest naprawdę potężną e, jakąś bronią, e, której taką, czy ja wiem, czy bronią, może akurat źle powiedziałam, ale jest okrutnym przeciwnikiem, naszym przeciwnikiem naszego zdrowia, wrogiem naszego zdrowia, dlatego że mm, jest właściwie wszędzie. Tak jak wyobraźcie sobie, że dane statystyczne mówią, że cukier znajduje się, ten cukier dodany, rafinowany i te cukry wszystkie znajdują się w siedemdziesięciu czterech procentach, ponad siedemdziesięciu czterech procentach żywności, którą konsumujemy, którą kupujemy na co dzień, która jest w sklepie, żywności przetworzonej i generalnie tej, tej żywności, która jest na sklepowych półkach. Tak samo w Polsce, jak i w Stanach, jak i w tych krajach właśnie, gdzie jest tak zwanych rozwiniętych, gdzie jest, gdzie jest duże, za, gdzie jest duże spożywanie produktów. Także w prawie w osiemdziesięciu procentach już tak powiedzmy tych wszystkich produktów znajduje się dodany cukier. Wymienić nie sposób ich wszystkich. Cukier jest praktycznie wszędzie. Powiem tak, że cukier jest nawet w paście do zębów. No, pastę do zębów nie jemy, ale chcę Wam przedstawić, jaka jest skala, przerażająca skala tego zjawiska, że cukier jest nawet w paście do zębów. Cukier jest w chlebie, w bułkach, w drożdżówkach, w ciastach, w ciastkach, w batonach energetycznych, w batonikach. Cukier jest w kiełbasie, w przetworach mięsnych, w hamburgerach, burgerach, w szynkach, wszędzie. Weźcie sobie na przykład taką kiełbasę, jaka to jest sopocka, chyba sopocka, bo robiłam ostatnio przegląd w internecie tych kiełbas. Um, Już nie pamiętam, chyba to była wędlina sopocka. W każdym razie yy, tam dopiero to jest zawrót głowy, można dostać, zawrotu głowy można dostać, ile tam jest cukru w tej wędlinie. W tych wędlinach na przykład w, w, w wędlinie drobiowej to jest tylko trzydzieści procent tego wsadu mięsnego kurczaka czy kury, nie wiem, czegokolwiek. A reszta to jest woda, to jest cukier i to są chemikalia i chemia. Tam nie ma nic. Tam to, to jemy to, widzicie, co jemy. Masakra. Także cukier jest, no oczywiście wiadomo, te dodane cukry. W płatkach, w płatkach dla dzieci śniadaniowych, w tych płatkach śniadaniowych, tam jest dopiero bomba cukrowa. Są takie składy, są takie płatki niektóre, nie pamiętam tych, tych brandów, tych nazw, gdzie jest nawet czterdzieści procent cukru, a tutaj w Stanach jest, jest taka marka, jest, jest taki rodzaj jeden płatku, gdzie jest nawet pięćdziesiąt sześć, na sto procent produktu jest pięćdziesiąt, tych płatków jest pięćdziesiąt sześć procent cukru. Wyobrażacie to sobie? Produkt dla dzieci na śniadanie. Nawet szkoda gadać. Ja nie, nie mam słów. Ym, <clears throat> Owoce puszkowe, takie jak kupuje się na przykład owoce w puszce, one się kąpią, dosłownie się kąpią w tym syropie glukozowo-fruktozowym, bo nie dość, że owoce są słodkie, ale zaznaczam od razu, my dzisiaj nie mówimy o y, cukrze pochodzącym z natury, z owoców. To jest cukier zdrowy. Cukier pochodzący z owoców, warzyw, nawet fasoli jest cukier. Wszędzie jest cukier w naturze, ale o tym cukrze absolutnie nawet nie wspominam. Wspominam o cukrze, który jest szkodliwy, który jest toksyczny, który jest niebezpieczny. To jest właśnie ten cukier, który spożywamy i bezwiednie, a także kupując go w formie słodyczy. Właśnie o tym cukrze mówimy. I <clears throat> ten cukier jest nawet w makaronach, wszystkich bułkach i tak dalej. Aha, jest w tych y, owocach, w tym syropie, który kupujemy, owoce puszkowe, jak czasami jemy, nie jedzcie tego, tam nie ma nic zdrowego. Um, W keczupie jest bardzo duża ilość cukru. W gotowych sosach, przeróżne sosy, jak kupujemy, jak robicie barbecue czy coś. O, na przykład w takim sosie barbecue, tam w dwóch łyżkach stołowych takiego sosu, tam jest dziesięć gramów cukru. To jest ogromna ilość. W jogurtach, w jogurcie ze od dwóch do czterech chyba łyżeczek cukru w małym jednym jogurcie. To jest dramat. Tam są takie ilości cukru. Jak wygląda mm, sytuacja z żurawiną? Wiem, bo moja ciocia zawsze mi mówiła, jak jeszcze mieszkałam w Polsce, e, dzwoniła do mnie i mówiła, kup mi żurawinę. Ona chciała się zdrowo odżywiać, kup mi żurawinę. A ja tego jeszcze wtedy nie wiedziałam. Ale słuchajcie, żurawina Zawiera, to jest pięćdziesiąt procent owoców suszonych żurawiny, a pięćdziesiąt procent cukru. To jest, to jest pół na pół, czy jeden na jeden. Um, nie wiem, jak to wygląda w sklepach ekologicznych, ale takie ilości ogromne cukru. Yy, I to jest właściwie, mm, no, w tych batonach en-, energetycznych, yy, w pączkach i tak dalej, w, w, w napojach, w napojach, wszędzie. W tych energetycznych tak samo i w tych kolorowanych wodach. To jest największa trucizna. To jest w ogóle, tego w ogóle nie powinno się, w ogóle się tego nie powinno pić. E, te napoje kolorowe. <clears throat> No, także mówię, mm, to jest o tym cukrze w niektórych produktach. Y, teraz co, jakie spustoszenie robi cukier w naszym organizmie? Dotarłam do takich danych, do takiej nawet, ym, takiego zestawienia. Jest ponad sto, są sto sześćdziesiąt cztery, nie, sto czterdzieści sześć powodów, sto czterdzieści sześć powodów, czy nie wiem, czy to powodów, czy, czy, ym, jak to powiedzieć, ym, bo to było z tłumaczenia z angielskiego, trudno mi to przetłumaczyć, w każdym razie, y, dlaczego cukier, y, y, przykładów, w jakich cukier rujnuje nasze zdrowie. To było sto czterdzieści sześć takich przykładów. Ja podam Wam tylko kilka. Przede wszystkim cukier blokuje, cukier niszczy nas, nasz system odpornościowy, co ja mówię, mm, podpisuję się pod tym rękami, nogami i w ogóle całkowicie, ponieważ, ym, system odpornościowy jest taką pierwszą tarczą, blo-, blokadą naszego organizmu. To jest taka pierwsza tarcza, kiedy nacierają wirusy, system odpornościowy się włącza i blokuje je. Nie, cukier właśnie blokuje, że ten system odpornościowy kompletnie przestaje nam działać. Uszkadza go, e, ponieważ jest substancją toksyczną, ponieważ jest substancją zakwaszającą organizm. E, dlatego jakby się wyłącza się nasz system obronny i nie może działać, kiedy my mamy, zjadamy tyle cukru. Także bądźcie na tym, mm, punkcie bardzo wyczuleni. Em, powoduje, właśnie, cukier powoduje bardzo ciekawą rzecz, ponieważ, y, powoduje bezalkoholowe stłuszczenie wątroby. Tak jak alkoholicy, którzy piją alkohol, oni mają, y, oni cierpią na takie stłuszczenie wątroby. To już są naprawdę takie, takie już chyba ostatnie stadia czy fazy, mm, alkoholizmu, ale to samo się dzieje z cukrem. Z osobami, które codziennie, na przy-, na przykład codziennie piją taki napój, y, słodzony, cukrowy, nie wiem, kolorowy, no nie, nie wiem jaki, bo nie pijam tych napojów, ale taki właśnie napój ze sklepu. Jeżeli codziennie potraficie pić taki napój, to <clears throat> po jakimś czasie dostaniecie właśnie takie bezalkoholowe stłuszczenie wątroby. I to jest, to jest, jesteście inwalidami na całe życie. To jest dramat. Ym, kolejne. Powoduje, mm, problemy z koncentracją. Oj, tak, tak. Cukier całkowicie, y, Działa na mózg bardzo destrukcyjnie, osłabia pamięć, tworzy nawet się demencja i nawet choroby Alzheimera, co zostało udowodnione ostatnio, że badania ostatnio sugerują, że duże spożycie ilości cukru, diety bogate w cukier są przyczyną właśnie powstawania chorób Alzheimera i ten demencji. Mówi się demencja starcza. Nie, teraz młode osoby mają problemy z pamięcią. Naprawdę. Tak jest. I um, powodują to również spożycie nadmierne właśnie um, cukru, powoduje astmę również może powodować, artretyzm. Ja też miałam wielkie problemy z artretyzmem, bardzo duże. Powoduje problemy z wypróżnianiem, też cierpiałam całe życie, miałam potężne zaparcia, nie mogłam się w ogóle wypróżnić, nie mogłam chodzić, nie mogłam siedzieć czasami i stąd się pojawiają też hemoroidy, ponieważ to jest właśnie ta, też taka faza, kiedy to jest bardzo niebezpieczne, no ale nie o tym dzisiaj będziemy mówić. Na następny temat. Destrukcyjne działanie cukru. Obumierają komórki, tak, w naszym ciele, dokładnie. I powoduje cukier szybkie starzenie się całego organizmu. Powoduje, mało tego, dlaczego? Bo powoduje, bo nie mamy... Um, och, um, w każdym razie, nieważne, chciałam jeszcze coś dodać, ale w, cukier powoduje starzenie się organizmu. Jak się to dzieje? No, to jest widoczne na przykład w naszej skórze, kiedy brakuje nam kolagenu. Cukier generalnie usuwa kolagen, niszczy kolagen. Dlatego, a kolagen mamy i w oczach, dlatego cukier powoduje też, osłabia nasz wzrok. Mamy kolagen w stawach, w mięśniach, wszędzie mamy ten kolagen. Kolagen utrzymuje te nasze mięśnie. Co się dzieje z ciałem? Kiedy jemy dużo cukru, to ciało jest brzydkie się robi, twarz się robi brzydka, robią się bruzdy, robi się taka, ja miałam taką cerę, robi się taka jak pergamin, okropny. Czyli cukier pozbawia nas kolagenu w organizmie. No i oczywiście <clears throat> jest odpowiedzialny za niedobór chromu w organizmie. Chrom jest pierwiastkiem śladowym. To jest pierwiastek śladowy w naszym organizmie. Mamy go około chyba sześciu miligramów, ale chrom jest bardzo potrzebny, bo chrom, to znaczy ta równowaga chromu powoduje, że utrzymuje, w ogóle chrom pomaga utrzymać prawidłowy poziom glukozy we krwi, hamuje tak zwany wilczy apetyt, no i wspomaga prawidłowe spalanie tłuszczów. Chrom jest bardzo potrzebnym, aczkolwiek śladowym pierwiastkiem, dlatego jest go mało i a tutaj jeszcze cukier nam go zabija dodatkowo. <clears throat> I to jest tylko taki ułamek tych wszystkich spustoszeń, jakie cukier dokonuje w naszym organizmie. Cukier rafinowany. I teraz Wam powiem tak, czy my w ogóle potrzebujemy jeść cukier?
Zero. Nasze zapotrzebowanie na cukier wynosi zero, my go nie musimy jeść. Cukier nie ma ani witamin, ani minerałów, ani um, białka, ani nic nie ma tłuszczy, nie ma kompletnie nic. Gdybyśmy całe życie przeżyli bez cukru rafinowanego, spokojnie, nic by się z nami nie działo, nic, bo cukru nie musimy mieć. Ja tak samo nie mówię o cukrze z natury, z owocu, warzyw. Taki cukier jest nam bardzo potrzebny, ale to jest inna już bajka i nie mówimy o tym dzisiaj. I słuchajcie, na koniec powiem Wam tak. Jeżeli kochacie wasze dzieci, nie róbcie im krzywdy, nie kupujcie im słodyczy. Naprawdę, jeżeli jesteście rodzicem i chcecie sprawić dziecku przyjemność, jako nagrodę, czy jako ukarać, bo mówicie, o, nie dostaniesz batonika, jak czegoś tam nie zrobisz, nie posprzątasz pokoju, cokolwiek. To jest taki przykład, ale mówię, cukier może być i nagrodą, i może być karą i tak dalej. Nie róbcie tego swoim dzieciom. Po prostu robicie im wielką krzywdę. Coś jest nie, co, to jest, coś jest, to wy macie problem. Wy macie wielki problem, jeżeli kupujecie cukry pod postacią waty cukrowej, pod postacią pierniczków, ciasteczek, deserków takich. Naprawdę, naprawdę. Ja Wam w następnym filmie zrobię, dam Wam przykłady, jak możecie kapitalnie robić dla swoich dzieci fajne przepisy, takie proste zupełnie, ale i dla siebie. Jak Wam się chce coś słodkiego zrobić samemu. Jest epidemia w Polsce, co powiedział, już powiedziała minister zdrowia, epidemia otyłości wśród dorosłych, wśród dzieci. Jest epidemia. Wiecie, co to jest epidemia? Jest epidemia kowida, no to wiadomo, wszyscy maseczki i tak dalej. A epidemia z cukru i nikt nic nie robi. Wszyscy jedzą cukier. Jak, jak jedli, tak jedzą. Który niszczy nasz system odpornościowy. No to jest, to jest jakiś, to jest w ogóle. No włączmy myślenie i zacznijmy się zastanawiać nad tym cukrem. Jeżeli chcemy dziecko wynagrodzić, jest tysiąc innych sposobów, zdrowych sposobów, aby to zrobić. Jeżeli widzicie, że wasza kuzynka, wasza siostra kupuje dziecku coś takiego, jaki słodycze, bądźcie mądrzy, zwróćcie uwagę. Gorąco was proszę, mówię to jako byłe dziecko, które było uzależnione od cukru i mówię jako dorosła osoba i mówię to w imieniu tych wszystkich dzieci i tych osób dorosłych. Naprawdę proszę was, nie róbcie sobie już prezentów z, ze słodyczy. Zamieńcie. Bądźcie cool, bądźcie osobami myślącymi, inteligentnymi, takimi, które, którym zależy na zdrowiu. Może inteligentnymi to źle powiedziałam. Bądźcie osobami, nie ignorujcie własnego zdrowia, bo wszyscy jesteśmy mądrzy, inteligentni, wszyscy wiemy, o co chodzi. Nie chciałam nikogo obrazić, po prostu mówię, dbajmy o zdrowie i mówmy o tym. Teraz na koniec jeszcze, skąd się wzięła taka ilość cukru w naszej żywności? Wzięła się Już nie będę przedłużać, bo filmik jest tak jest za długi, ale powiem tylko w kilku takich zdaniach. Początek, rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty, kiedy prezydent bodajże Eisenhower amerykański dostał atak serca. Wtedy w tym czasie wielu mm, Amerykanów miało ten problem chorób wieńcowych, chorób serca. Próbowano rozwiązać, co jest przyczyną. Były dwie szkoły, dwie opcje. Jedna to była taka, że cukier szkodzi, co wywodziło się od, Amerykani-, od Anglika. On był, już nie pamiętam, Jadkin bodajże jego nazwisko, um, naturopata. Druga to była inna szkoła od lekarza z Minnesoty, który twierdził, że to właśnie tłuszcze powodują wszystkie choroby serca. On robił też takie badania, które trochę tam prze-, przekręt zrobił w tych badaniach, bo zamiast, te badania zamiast siedmiu państw dotyczy dwudziestu dwóch, on to pociągnął, że to robił badania w siedmiu państwach i, i że to właśnie to był tłuszcz, który był odpowiedzialny za choroby serca. Później jeszcze takie w latach siedemdziesiątych doszły inne badania, które jakby potwierdziły na korzyść tego właśnie, że, że to tłuszcz jest winowajcą chorób serca. Dlatego przemysł spożywczy postanowił usunąć tłuszcz z pożywienia. Jak go usunął? Jak go usunęli? Okazało się, że żywność smakuje za przeproszeniem jak nie powiem co. I trzeba było niedobór tłuszczu uzupełnić w pożywieniu, żeby go ludzie kupowali, żeby chcieli jeść. Co zrobiono? Wsadzono tam cukier i to wsadzono te ogromne ilości cukru. I tak mamy do dzisiaj. Dlatego tyle cukru w pożywieniu. Kochani, już koniec, nie przedłużam. Dzisiaj był filmik wyjątkowo długi, ale to dlatego, że temat obszerny. Subskrybujcie mój kanał, bądźcie ze mną. Kocham Was wszystkich. Do zobaczenia w następnym filmiku. Podam Wam przepisy na jakieś smaczne słodkości. Żegnam Was, miłego dnia życzę. Pa!